Dzień dobry Państwu. czternasta zero zero, zaczynamy kolejny materiał. Proszę Państwa, ja odnoszę takie wrażenie, jakby pan minister Adam Bodnar i podlegli mu wiceministrowie walczyli sami ze sobą o praworządność, o sprawiedliwość, o wolne sądy. Czytam w Gazecie Wyborczej, że koniec z neosędziami. Michał Wawrykiewicz, adwokat, współzałożyciel ruchu społecznego Wolne Sądy, obecnie europoseł, zamieszcza mocny materiał. Posłuchajcie Państwo, co mówi pan mecenas, pan poseł Wawrykiewicz.
Los neosędziów został przesądzony. Wszystkie konkursy, które odbyły się przed niekonstytucyjną neo-K R S, muszą zostać powtórzone. To nieuniknione. Zdecydowali o tym mądrzy sędziowie w całej Polsce. Władza sądownicza, która precyzyjnie wykonuje wyroki europejskich trybunałów. Spójrzmy na sytuację w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. Neosędziowie odsunięci od orzekania. Zobaczmy, co się dzieje z wyrokami neosędziów w Sądzie Apelacyjnym w Rzeszowie. Wszystkie one są uchylane przez Sąd Najwyższy. Orzeczenia neosędziów są uchylane w całej Polsce, w Krakowie, w Poznaniu, w Olsztynie, dlatego że są to po prostu wadliwe wyroki niesędziów. To jest niestety nowotwór, który toczy polski wymiar sprawiedliwości od samego początku, kiedy PiS przeforsował zmiany mające na celu podporządkowanie sądów. Chcieli mieć po prostu swoich sędziów i podyktowane wyroki. Prawnicy broniący praworządności mówili o tym od samego początku. Mówiła o tym Iustitia, mówiły wolne sądy. Niektórzy wtedy kręcili nosem, mówiąc, że to zbyt radykalne podejście. Dzisiaj widzimy, że nie ma innego wyjścia jak systemowe rozwiązanie tego problemu. Inaczej sądy pogrążą się w chaosie i zapaści. I to nie jest żadne abstrakcyjne widzimisię prawników. To jest bardzo praktyczna kwestia, która dotyczy milionów orzeczeń obywateli w polskich sądach. Dotyczy także spraw ustrojowych, krytycznych dla państwa polskiego. A ci, którzy przyczynili się do tego zamachu konstytucyjnego, do destrukcji państwa prawa, poniosą stosowną odpowiedzialność. Niektórzy dyscyplinarną, a ci, którzy przyczynili się najbardziej, karną. Sprawiedliwa naprawa praworządności i systemu wymiaru sprawiedliwości to jest powinność historyczna, to jest miara skuteczności państwa, naszej przynależności do wspólnoty demokratycznych państw europejskich i po prostu zwykłej przyzwoitości.
Opinia publiczna bije brawo, mówi właśnie tak, o to chodziło. Występują oficjele z Ministerstwa Sprawiedliwości, zapowiadając rozliczenie tych neosędziów. Będzie praworządnie, będzie porządek. Faktycznie, neosędziowie muszą odejść. Słuchamy tego wszyscy I nagle, co Państwo już przeczytaliście, na stronie Sądu Okręgowego w sprawie Romanowskiego czytamy następujący tekst. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego sprawa zażalenia prokuratury została skierowana na termin merytoryczny na dwudziestego siódmego września. Decyzją przewodniczącej dziesiątego Wydziału Karnego Odwoławczego Sądu Okręgowego w Warszawie mają rozpoznać sędziowie w składzie, uwaga, Przemysław Dziwański, Wanda Jankowska-Bebeszko i Leszek Parzyszek. Jednocześnie przewodnicząca dziesiątego Wydziału Karnego Odwoławczego zdecydowała o przedstawieniu temu składowi akt celem podjęcia dalszych decyzji w sprawie treści postanowień Sądu Okręgowego w Warszawie z siódmego i dwunastego sierpnia w przedmiocie wyłączenia sędziów. Decyzję o wyłączeniu Dziwańskiego podjął Krzysztof Chmielewski, sędzia tegoż wydziału, tegoż sądu. Patryk Słowik z Wirtualnej Polski zamieścił wczoraj paszkwil na Chmielewskiego, na sędziego Chmielewskiego, nazywając go hejterem, że jest politycznie ustosunkowany, że napisał coś źle o Morawieckim, że kierują nim polityczne poglądy. Proszę Państwa, może byśmy zaczęli i skończyli na tym, że sędzia Chmielewski ma prawo mieć swoje poglądy polityczne, nawet ma prawo je wygłaszać swój własny rachunek, czy podejmując takie ryzyko, ale to nie o poglądy polityczne się rozchodzi. Sędzia Chmielewski nie sądzi polityków, czy też polityka, tylko ma sądzić kryminalistę, człowieka, którego, wobec którego są nie tyle są już poważne podejrzenia, ale naprawdę mocne dowody, że Państwo słyszeli, to już nie jest kwestia oceny, że a może, no na litość boską, przecież to jest zorganizowana grupa przestępcza i w tej sprawie e, miał orzekać, e, miał orzec właśnie sędzia Chmielewski. Więc o jakich poglądach politycznych i światopoglądzie my tu mówimy? Zjednoczona Prawica to nie są politycy już, to są przestępcy. Być może oni kiedyś politykami byli, ale oni się ubrali w polityczne garnitury, by udawać polityków, udawać światopogląd, a ich a prawdziwą agendą było dorwanie się do pieniędzy i władza absolutna. Tu nie mówimy o jakiejkolwiek polityce. To jest zorganizowana grupa przestępcza. To nie jest jakby koniec tej historii. Roman Giertych, poseł i mecenas, pisze tak. Różni suwarci, którym premię wypłacano za okradzione ofiarom przestępstw pieniądze, robią wszystko, aby atakować tych, którzy próbują doprowadzić do realnego rozliczenia Funduszu Sprawiedliwości. Dzisiaj skupili się na sędzim Chmielewskim, który miał odwagę wyłączyć Dziwańskiego, napisał Roman Giertych. Również Roman Giertych złożył, e, złożył wobec sędziego Dziwańskiego, jak państwo wiecie, albo nie wiecie, zawiadomienie o możliwości popełnienia deliktu dyscyplinarnego. Sędzia Dziwański jest neosędzią. Więc o czym opowiada pan mecenas, pan poseł Wawrykiewicz? O czym pisze Gazeta Wyborcza i publikuje to Wieliński na platformach społecznościowych, jeżeli neosędzia ma orzekać w tak ważnej sprawie? Z kolei prokurator Ewa Wrzosek napisała: najbardziej szanuję obecne powoływanie się na niezależność przez tych, którzy latami chodzili na smyczy, albo tych, którzy z niezależności zrobili sobie alibi dla swojego konformizmu. To się chyba nazywa wiarygodność, pyta ironicznie prokurator Ewa Wrzosek. Drodzy Państwo, jak można byłoby określić to, co się dzieje w wymiarze sprawiedliwości? Przed tygodniem pan Bodnar powołuje prezeskę Sądu Okręgowego w Warszawie. Przecież ma świadomość tego, co się w tym wydziale dzieje, a tam się dzieje tragifarsa, bo to jest tragifarsa. Sędziowie, którzy nie powinni orzekać, jedni się sami wyłączają w obliczu ujawnienia ich korespondencji z podsądnym, czyli Romanowskim. Inni sędziowie uciekają na urlop. Co robi przewodnicząca wydziału? Wyznacza termin dwudziestego siódmego września. Dziwne, bo trzydziestego września ma już trwać posiedzenie Rady Europy. To włącza się jeszcze oczywiście obrońca Romanowskiego, który ma pełne prawo do tego, żeby go bronić. Co ciekawe, w swoich pismach nie pisze ja, pisze mój mocodawca, wskazuje. Mój mocodawca podnosi. Jak wskazał mój mocodawca. Tutaj mecenas Lewandowski, e, świadomy jakby konsekwencji tego wszystkiego, mimo tego, że jest adwokatem, broni swojego klienta, unika jednak tak kategorycznych, e, kategorycznych określeń dotyczących sądu, e, jakby wkłada je w usta swojego mocodawcy, sam zachowując pewien dystans. Do tego jeszcze się pojawia słynna e, pani Agata Bzdyń, radczyni prawna, która odnoszę takie wrażenie, że nie wiem, chciałaby zaistnieć w przestrzeni publicznej. Ja, drodzy Państwo, odnalazłem wpis pani, pani Bzdyń dosłownie z wczoraj. Pani Ewa Palczewska napisała do pani Agaty Bzdyń tak. Tak, przesadza pani swoimi komentarzami, stwarza pani wrażenie, że Romanowskiego spotkało coś niezgodnego z prawem. Uparcie głosi tezę o blamażu prokuratury i ani kroku wstecz, ani chwili zawahania. Mogłabym to zrozumieć, ale tylko do czasu opinii na przykład profesora Safiana w tej sprawie. Nie miała miejsca.
I na to odpisuje pani Bzdyń, która dalej się zarzeka, że nie ma nic wspólnego z panem mecenasem Lewandowskim. Spotkało go coś w mojej ocenie niezgodnego z prawem, a prokuratura nie dowiozła, co trzeba, twierdzi pani Bzdyń. No, pani mecenas Bzdyń spotyka się z bardzo krytycznymi ocenami swoich publicznych wystąpień. Cały czas utrzymuje, że ma prawo pisać to, co chce i jakie opinie wyraża, to jest jej prywatna sprawa. Oczywiście, że tak. Ja pani mecenas życzę powodzenia. Na rynku na pewno sporo pisowców będzie chciało się do niej zwrócić o pomoc, a mają czym i z czego przecież płacić. Więc z marketingowego punktu widzenia myślę, że pani Agata tak to podejmuje właściwe kroki, e, pochwalić taki marketing. Tak, no bo jednak radcy prawni ogłaszać się nie mogą, reklamować, a to chyba jest najlepsza reklama e, dla kariery zawodowej, jak przypuści atak e, na tych, którzy nie chcą neosędziów, chcą wsadzić przestępców do więzienia. Pani Agata będzie ich bronić. To będzie dosyć kuriozalna sytuacja, ale zostawmy już panią Agatę, nie, nie będziemy tutaj jej też robić reklamy. Drodzy Państwo, z kim walczy Adam Bodnar? Cały czas zadaję sobie to pytanie. E, dymisja, ale jak? No przecież Donald Tusk nie dalej niż chwilę temu e, mówił o tym, że popiera ministra Bodnara, jego działania. Tutaj trzech ministrów e, podpisuje dokument o współpracy. E, pada kwota stu miliardów złotych, naprawdę poważne, e, poważne pieniądze. I w tym samym czasie, mili Państwo, w tym dziesiątym Wydziale Odwoławczym Karnym Sądu Okręgowego w Warszawie, można powiedzieć, jak w takiej soczewce skupia się cały chaos wymiaru sprawiedliwości, nad którym kompletnie pan minister Bodnar nie panuje. Często czytałem takie komentarze, no a co należałoby zrobić? Skoro pan jest taki mądry, to co należałoby zrobić? Proszę Państwa, nie będę się mądrzyć, ale wyrażę swoją opinię. Przede wszystkim należałoby odsunąć wszystkich, bez wyjątku, wszystkich neosędziów od orzekania. Czy to jest to, co powiedział pan mecenas Wawrykiewicz? Ja się z tym zgadzam. Należałoby ich wszystkich, bez wyjątku, również sędziego Dziwańskiego i wszystkich tych, którzy mieli związki z neo-K R S, takie czy inne, popierali Piebiaka na korytarzu, czy tam Piebiak do nich przyszedł, żeby poparli jakiegoś sędziego z listy, a oni to robili. Ci sędziowie powinni zostać odsunięci od orzekania. Co dalej z nimi będzie, to już jest kolejna sprawa. Na pewno nie powinni otrzymywać całości wynagrodzenia.
Skoro wybitny adwokat, współzałożyciel Wolne Sądy mówi o tym, że to nie są sędziowie, no to jak Dziwański może orzekać? Czyli co? Tego samego dnia ogłasza się o także tu zwycięstwo, neosędziowie odsunięci. A okazuje się, że guzik prawdy. Kłamstwo, blamaż, yy, niezrozumienie sytuacji, ktoś kogoś dezinformuje. Czy pan Bodnar rozmawia sam ze sobą, że jest dwóch Adamów Bodnarów, jeden chce odsuwać neosędziów, drugi mówi nie, neosędziowie, tutaj musimy się nad tym zastanowić, a chaos postępuje. To, co się dzieje w tym wydziale, to jak w soczewce. Widać bezradność ministra Bodnara, który jest ministrem sprawiedliwości, sprawuje nadzór administracyjny nad sądami. Przecież my nie mówimy tutaj o kwestiach judykacyjnych. Nie mówimy tutaj o zawisłości sędziowskiej, tylko o zdolności sędziego do wykonywania zawodu. Nie mieszajmy pojęć. Nikt nie zmusza żadnego z sędziów do wydawania takich czy innych orzeczeń w tej czy innej sprawie. Rzecz się rozbija o to, że sędzia Dziwański jest neosędzią, a zatem nie powinien orzekać w żadnej sprawie, szczególnie w takiej. Dlaczego teraz przewodnicząca wydziału na czyjeś zlecenie, przymuszona, dlaczego podejmuje sama z siebie takie decyzje? Sędzia Chmielewski wyłącza Dziwańskiego. I ma rację, że on nie powinien orzekać. Więc niech się ktoś zdecyduje. W sumie te słowa mógłbym skierować do premiera Donalda Tuska. Panie premierze, e, chciałbym móc powiedzieć, że pan wie, co się dzieje. Bo zaczynam odnosić wrażenie, że premiera Tuska albo nie informuje się w całości, albo nie ma świadomości tego, co się dzieje, a jeżeli ma, to pojawia się wielki znak zapytania, co z jego deklaracjami o rozliczeniu pisowców, o e, wyrugowaniu z obrotu prawnego tych pseudosędziów. Wiem, że państwo też piszecie mail. Niech one idą. Za trzy i pół roku będą nowe wybory. Nie bardzo wiem, jak koalicja e, rządząca zamierza je wygrać, jeżeli już po ośmiu miesiącach rządów dzieją się takie rzeczy. I to, drodzy państwo, dzieją się nie dlatego, że ktoś nie jest w stanie czegoś przeprowadzić, tylko dlatego, że nie chce. Skoro można było odsunąć sędziów sądu apelacyjnego od orzekania, to dlaczego nie można odsunąć sędziego Dziwańskiego od orzekania? Skoro w innych sądach można odwoływać prezesów, odsuwać też od orzekania w sądach okręgowych i rejonowych, właśnie neosędziów, To dlaczego nie zrobiono tego z Dziwańskim? Dlaczego, kończąc delegację tej sędzi dwojga nazwisk, która się kontaktowała z Romanowskim, nie odsunięto od orzekania, kończąc jej delegację w Ministerstwie Sprawiedliwości, tylko dano ją do Wydziału Dziesiątego Odwoławczego Karnego? Dlaczego do, do tego wydziału? Ktoś taką decyzję podjął. Pytanie, kto? Przecież to minister sprawiedliwości podejmuje decyzje administracyjne, personalne dotyczące sędziów, w którym sądzie może taki gagatek orzekać. Dzisiaj, drodzy Państwo, idziemy do sądu i nie wiemy, czy to jest sędzia, czy neosędzia. Zaczynamy szukać, badać. Przepraszam, mam się spytać sądu, czy jest neosądem? Nie chcę obrażać sądu, tak, bo to jest majestat sądu. No ale wypadałoby w takiej sytuacji zadać pytanie. Proszę sądu, czy sąd jest neosądem? Bo jeżeli tak, to ja wnoszę o zakończenie rozprawy, ponieważ chcę złożyć wniosek o wyłączenie sądu z orzekania w tej sprawie, ponieważ nie mam pewności co do rzetelności. Czy sąd będzie bezstronny? Bo może sąd nie lubić moich materiałów, moich felietonów, moich materiałów na YouTube, bo mnie sąd zna, może kojarzyć, albo ktoś przyjdzie i powie, że jest kanał Okiem Wiejskiego, teraz y, będziesz orzekać w jego sprawie, no to wiesz co. No bo ja nie wiem. Ja nie chcę, żeby neosędziowie egzystowali w obrocie prawnym. Mecenas Wawrykiewicz również powtarza takie rzeczy. Gazeta Wyborcza pisze o tym. Minister Bodnar mówi o neosędziach, że będą odsuwani, ale nie tu. Proszę Państwa, cyrk. Walka Bodnara z Bodnarem. Naszym kosztem, kosztem milionów Polaków, którzy zaufali panu premierowi Tuskowi, powierzając i jemu, i jego ministrom mandat do rządzenia. Z tego będą rozliczeni wszyscy ci ministrowie, pan premier również, to jest oczywiste, gdy przyjdą wybory parlamentarne. Bo jeżeli znowu pojawiła się tak zwana gruba kreska, to byłby to chyba największy błąd w karierze politycznej pana premiera. Nie chce mi się w to wierzyć. Mówię o tym na zasadzie głośnej myśli. Napiszcie Państwo w komentarzach, co myślicie, bo wasze uwagi są bardzo istotne. Ja też dziękuję wszystkim za wspieranie kanału i zapraszam do jego wsparcia. Jesteście Państwo nieocenieni. Pracując dla Was, odczuwam no, motywację, bym powiedział, do jeszcze cięższej pracy, do większego zaangażowania.
A my tymczasem widzimy się o dwudziestej zero zero. Do zobaczenia, drodzy Państwo.